Juventus odcina się od Szczęsnego i Milika, nawet nie zamówicie ich koszulki. Manchester City po karnych pokonuje Manchester United w meczu o tarczę wspólnoty. Bokserski pojedynek na boisku i to dosłownie. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Tottenham znalazł następcę Harry'ego Kane'a, zapłacili za niego sześćdziesiąt pięć milionów euro. Erik ten Hag kupuje dwóch byłych piłkarzy Ajaxu Amsterdam. Ewa Pajor z pierwszym golem dla F C Barcelony, a polski bramkarz odpocznie przez osiem tygodni. A S Monaco ma poważny problem. Te osoby ostatnio do nas dołączyły, bardzo dziękuję. Was także zachęcam, aby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej. Miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Jest bardzo mało prawdopodobne, że Arkadiusz Milik pozostanie w Juventusie na kolejny sezon. Jeszcze na początku Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego powiedział, że nigdzie się nie wybiera, ale w tym momencie jego sytuacja to takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. On chce zostać, ale Juventus już nie. Dokładnie to Thiago Motta, czyli nowy trener Starej Damy, nie widzi dla niego miejsca w składzie i nakłania go do odejścia z klubu. Zarówno polski napastnik, jak i Wojciech Szczęsny nie pojechali razem z kolegami na obóz przygotowawczy do Niemiec, choć w przypadku Arkadiusza Milika to nie był on jeszcze w stu procentach gotów do gry po kontuzji. Media informują, że Arkadiusz Milik otrzymał jednak ofertę od Genoi, ale ją odrzucił. Tam jeszcze kilka sezonów temu występował Krzysztof Piątek, więc wydaje się, że mogą mieć oni słabość do polskich napadziorów, no ale po tym, jakie liczby tam wykręcał Pio, to nie ma co im się dziwić. Wracając do Juventusu, to co ciekawe, jeżeli w tym momencie chcielibyście zamówić koszulkę z nazwiskiem Milika, to nie możecie tego zrobić. Polskiego gracza w ogóle nie znajdziemy na liście piłkarzy. Podobna sytuacja jest z Wojciechem Szczęsnym, jego koszulki także nie zakupimy, on także został usunięty. A co do polskiego bramkarza, to on wczoraj wrzucił na Instagrama, jak trenuje indywidualnie, a towarzyszy mu tylko jeden trener oddelegowany przez klub. Jeżeli tak ma wyglądać pożegnanie, to władze Starej Damy powinny się wstydzić. Bójka na boisku. Takich słów bardzo często używamy w momencie, gdy piłkarze poprzepychają się na murawie, ale tym razem doszło do prawdziwie bokserskiego pojedynku. W meczu towarzyskim pomiędzy West Bromem a Majorką w minucie czterdziestej Jason Molumba i Samu Costa dali sobie po mordzie. Nagranie z tego zdarzenia macie u mnie na Twitterze, tutaj niestety nie mogę wam go pokazać. W każdym razie piłkarz West Bromu już został ukarany przez angielską federację pięcioma meczami zawieszenia i grzywną wynoszącą szesnaście tysięcy funtów. Natomiast Portugalczyk będzie odpowiadał przed Hiszpańską Federacją, jednak jeszcze w tym momencie nie zapadła decyzja, jak wysoka będzie kara. Manchester City zdobywa pierwsze trofeum w tym sezonie.
Wczoraj w meczu o tarczę wspólnoty, który odbył się w Londynie na Wembley, pokonali Manchester United. Mecz w regulaminowym czasie gry zakończył się remisem po jeden, a że nie było przewidzianej dogrywki, od razu przeszliśmy do serii jedenastek. W niej zobaczyliśmy aż osiem serii. Po stronie United pomylił się Jadon Sancho i decydującą jedenastkę zmarnował Jonny Evans. Natomiast po stronie obywateli w pierwszej kolejce nie trafił tylko Silva. Co ciekawe, to przy rzucie karnym, który wykonywał Erling Haaland, Andre Onana chciał się chyba popisać. Odstawił w bramce cyrk, ale Norweg pewnie go pokonał. I choć jestem kibicem United, to nie lubię takiego pajacowania, więc bardzo dobrze, że Kameruńczyk został pokarany. W każdym razie to United było bardzo blisko wygrania tego meczu w regulaminowym czasie gry. W osiemdziesiątej pierwszej minucie prowadzenie po ładnej akcji dał Alejandro Garnacho, ale Bernardo Silva na minutę przed końcem regulaminowego czasu gry dał wyrównanie. W Anglii był to pierwszy mecz w tym sezonie o coś, ale to na pewno nie koniec emocji. Premier League startuje już za tydzień. A jak prezentują się wyniki wczorajszych meczów Ekstraklasy? Korona Kielce przegrała przed własną publicznością z Cracovią dwa do zera, a Pogoń Szczecin w końcówce meczu zdobyła jedną bramkę i pokonali Stal Mielec. Obecnie na prowadzeniu Jagiellonia z kompletem punktów, dalej Pogoń, Lech, Widzew oraz Piast. Natomiast w naszej pierwszej lidze Górnik Łęczna wygrał z Polonią Warszawa trzy do jednego. Warta Poznań jeden do zera poradziła sobie ze Stalą Stalowa Wola, a Miedź Legnica takim samym wynikiem wygrała z L K S-em Łódź. sześćdziesiąt pięć milionów euro, tyle za Dominika Solanke dostało Bournemouth. Wczoraj ten napastnik został zaprezentowany jako nowy piłkarz Tottenhamu i chyba możemy powiedzieć, że to on ma być następcą Harry'ego Kane'a. Oczywiście w zamyśle władz Kogutów to ten transfer jest czymś takim, jednak jak to będzie wyglądało w praktyce, zobaczymy. Wcześniej Solanke reprezentował Liverpool, no ale tak naprawdę to wywodzi się z Chelsea, która to odpowiadała za jego wychowanie. W poprzednim ligowym sezonie zdobył dziewiętnaście bramek i trzy razy asystował, co jest bardzo dobrym wynikiem patrząc na klub, w którym występował. Tak czysto teoretycznie to w tym sezonie tych bramek powinien zdobyć jeszcze więcej, ponieważ będzie miał dookoła siebie lepszych kolegów. No ale jednak to jest sport, to jest piłka nożna, tutaj nigdy nic nie wiadomo. Prawdopodobnie już dzisiaj dwa transfery ogłosi Manchester United. Do tego klubu ma trafić Matthijs de Ligt oraz Mazraoui i choć nie ma jeszcze oficjalnego komunikatu, to Fabrizio Romano i wielu innych ważnych dziennikarzy podało, że oba transfery są już zapewnione. Bayern Monachium za tych dwóch zawodników zarobi około siedemdziesiąt milionów euro, pięćdziesiąt baniek za De Ligta i dwadzieścia za Marokańczyka. I teraz najlepsze, bo zarówno jeden, jak i ten drugi występowali w Ajaxie Amsterdam, więc mamy kolejne potwierdzenie tego, że Erik ten Hag robi z Manchester United drugi Ajax, tylko że tym razem dysponuje zdecydowanie większym budżetem. Ja tak osobiście powiem, że nie jestem fanem takiej polityki transferowej, uważam, że to po prostu błąd. To, co działało bardzo dobrze w lidze holenderskiej, nie musi aż tak dobrze funkcjonować tutaj w Anglii. Jednak oczywiście mam nadzieję, że Erik ten Hag zamknie mi usta i pokaże, że kompletnie się myliłem. Swojego pierwszego gola w F C Barcelonie zdobyła Ewa Pajor. Polka zadebiutowała w meczu towarzyskim z Hoffenheim i w minucie czterdziestej drugiej doprowadziła do wyrównania. Ostatecznie Duma Katalonii pokonała rywalki pięć do jednego, a Ewa Pajor rozegrała całą pierwszą połowę. Zdobywając bardzo ładną bramkę po uderzeniu z dystansu sprzed pola karnego, przypomniał o sobie Mateusz Klich. Jego D C United mierzyło się z meksykańskim Mazatlan w ramach League Cup i przegrało dwa do jednego. Tym samym klub Polaka pożegnał się z tymi rozgrywkami. Pamiętacie jeszcze Gabriela Sloninę? Był to bramkarz, który mógł grać z orzełkiem na piersi, ale ostatecznie wybrał reprezentowanie U S A. Chwilę po tej decyzji Chelsea zdecydowała się, aby wykupić go za około dziewięć milionów euro. Od dwóch lat ciągle jest wypożyczany, no i tym razem trafił na trzeci poziom rozgrywkowy w Anglii, a dokładnie do Barnsley. W mediach pojawiły się nagłówki, że jest to zakręt w jego karierze, że coś idzie nie tak, ale są to kompletne bzdury wyssane z palca. Po pierwsze, co najważniejsze, to on jest bramkarzem i ma dopiero dwadzieścia lat. W tym wieku rodzą się wielkie gwiazdy na skrzydłach czy w ataku, ale nie na bramce. Te najważniejsze cechy dla golkipera przychodzą dopiero w późniejszych latach, jak opanowanie, spokój czy koncentracja. No i chyba co najistotniejsze to zdobyte doświadczenie. Tak więc to wypożyczenie to nie jest zła, a bardzo dobra informacja dla tego bramkarza. Życzymy powodzenia. Natomiast już inny bramkarz, tym razem w stu procentach Polak, dokładnie Radosław Majecki, odpocznie od piłki nożnej przez kolejne dwa miesiące. Francuski dziennik L'Equipe podał, że przed startem tego sezonu doznał on kontuzji stawu skokowego, który wykluczy go właśnie na tak długi okres. To bardzo zła wiadomość, ponieważ Majecki stał się bardzo ważnym punktem dla A S Monaco i teraz to oni mają poważny problem. Przez kolejnych osiem tygodni będą musieli występować z rezerwowym golkiperem. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W polskiej Ekstraklasie Lechia Gdańsk, Zagłębie Lubin, Puszcza Niepołomice, Legia Warszawa. Natomiast Widzew Łódź zagra ze Śląskiem Wrocław. W pierwszej lidze Pogoń Siedlce, Termalica, Odra Opole, Wisła Płock, a Kotwica Kołobrzeg zagra ze Stalą Rzeszów. Zaplanowane są także mecze sparingowe Liverpool kontra Sevilla, Arsenal Olympique Lyon, Atletico Madryt, Juventus, Chelsea kontra Inter oraz Liverpool zagra z Las Palmas.